Witam Was, widzowie, w moim pierwszym odcinku, w sumie z takiego o przedstawiania kolekcji. Dziś, w dzisiejszym odcinku będę przedstawiać całą kolekcję. Na samym starcie proszę Was, żebyście dali subskrypcję i lajka. No bo chcę dobić dwa tysiące subskrypcji do końca roku. Mam nadzieję, że się to uda. A czy się uda? Zobaczymy. Dobrze, więc zacznę przedstawiać od mojego pierwszego roweru. Jest to rower Wigry trzy z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Ogólnie no to on jest w około powiedzmy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt kilka procent w oryginale. Ma on oryginalne opony sto mile, błotniki ma oryginalne, lakier już nie oryginalny. Naklejki ma już nowsze, no ale powiedzmy oryginalne. Kierownica oryginalna. Taki klakson ma, taką kaczuszkę, dzwonek. Tutaj ma również osłonę łańcucha. Siodełko już nieoryginalne, nowe. Narzędziówka z kluczami. Bagażnik też nieoryginalny, ale oryginalny. Tam mam jeszcze pchełkę, no i dynamo nieoryginalne. No jak na mój pierwszy rower, to wiecie, to się tam za bardzo jeszcze nie znałem. No to tak go złożyłem. Jeżdżę nim. Mało, już teraz mniej, ale cały ten rok, dopóki nie przyszedł nowy nabytek. Mówię o tym koledze. No to jeździłem cały czas nim. To przechodźmy do mojego drugiego roweru w kolekcji. Jest nim Romet. W sumie nie wiem, czy to Romet jest, ale rower Cross z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Ten rower dostałem od takiego wujka. Jedynie co do niego dołożyłem, to tak. Dzwonek, lampkę i tyle. Mam tam takie o elementy napędowe, stopkę. Takie siodełko to już nowe było, to już nie zmieniałem. No i tak on w oryginale jest w stu procentach, malowany nie jest, oryginalny lakier jest. Nie wiem, chciałbym wam pokazać, ale to bym musiał cały rower obrócić. Tu mam Rometa Dueta spawanego, ja go kupiłem. Rocznik dziewięćdziesiąty siódmy lub dziewiąty, ale chyba dziewięćdziesiąty siódmy z tego co wiem. No on jest w większości jak był uspawany w oryginale. Ma on ładne stomilki, prawie że nie zużyte, bardzo ładne. Nowe dynamo już też ma, lampkę ma oryginalną rometowską z tą osłonką. Wszystko tu jest w oryginale. Klamki hamulcowe to już nie oryginalne, ale działają. Mam lusterko.
Mam też do niego tam pompkę z tyłu. Lampkę tylną mam. Bardzo ładny rower. Zadowolony z niego jestem. Używam go. Dość mało, ale używam. No i co mogę o nim powiedzieć? Jak są pytania, to piszcie w komentarzu, to wam odpiszę. Ale nie zawsze, nie zawsze po chwili, ale odpiszę. No i tu jest moja najnowsza perełka, czwarty nabytek. Za niedługo będzie też piąty. Będzie też, no widzicie, jest to Romet Jubilat jeden z roku siedemdziesiątego siódmego. Ma on oryginalne rączki, nawet Rometa, nie wiem, czy widać logo. O, tak widać. Oryginalne rączki Rometa, oryginalna klamka, oryginalny tutaj linka hamulcowa. To jest w oryginale już. Też lampka oryginalna, malowałem ją ostatnio. Ale opony już nie są oryginalne, bo już nowe. Jakieś. Jest on w oryginale, ogólnie zachowany, siodełko Predom Romet. Chcę do niego, jak i do tego nowego nabytku, co będzie, kupić. No do niego będę musiał ku-, klucze kupić, bo tak to klucze mam, nie? No, tu wigry mam, tu w nim nie mam, tu też w nim nie mam, tylko wigry ma klucze. Będę chciał kupić klucze. Jak kupię klucze, to mm, zostanie też narzędziówka. Muszę tam ten plastik, ale to ze starego siodełka od Wigry mam. Jeszcze takie inne, to jeszcze tam wyciągnę i sobie tu przełożę, będę mieć go. Nie ma naklejek. Rocznik tutaj, nie wiem, czy będzie widać. siedemdziesiąty siódmy. No jak nie widać, to musicie mi uwierzyć. Właśnie. Jest to moje oczko w głowie, po prostu chcę go wyremontować kiedyś na oryginał. Czyli jest w oryginale, ale tu go trochę na wiosnę będę podlepszał, naklejki tutaj. Tutaj będę dawał mu naklejki, wszystko. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć.